Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Inside Crypto, gdzie okiem hedge fundu mówimy Wam, co my uważamy, co my myślimy o krypto i ma to, mam nadzieję, wartość, bo mam nieodparte wrażenie, że bardzo duża część hedge fundów na świecie w tym samym momencie myśli dosyć podobnie. No a skupiamy się przede wszystkim, tak jak wiecie, na manipulacjach i poziomach likwidacji. Ostatni odcinek był dosyć dawno, więc no, tak jakby skupię się tylko na tym, co się działo tuż po opublikowaniu, żeby wyciągnąć wnioski i pokazać Wam, jaką wartość mają te poziomy, o których mówimy. No i to jest wykres to jest wykres z około tam 23 marca i tutaj stawialiśmy tezy, że no te poziomy są tutaj poziomami likwidacji, czyli ewentualnej akumulacji długich pozycji i tutaj nałożyliśmy te linie poziome jako potencjalne wsparcia, gdzie no hedge fundy mogą chcieć doprowadzić do spadku do tych poziomów, żeby wyrzucić graczy z rynku. No i to są potencjalne poziomy wsparcia. I jak widać, one tutaj ładnie wybroniły ten poziom, mieliśmy odbicie. No oczywiście to nie działa w nieskończoność, bo tam później się te poziomy zmieniają. No ale nawet gdyby to przeciągnąć do końca, to zobaczcie, że to najpierw działało jako wsparcie, później jak najbardziej jako opór i dużo bardziej wierzę w tego typu analizy niż w analizę techniczną. A zobaczmy, co do przodu. No i do przodu mamy na Bitcoinie poziomy likwidacji piękne na 78 tysięcy dolarów. I to jest właściwie jedyny poziom do kupowania i to jest piękny poziom, naprawdę piękny poziom, ponieważ prawdopodobieństwo, że rynek tam wejdzie, jest całkiem duże, albo inaczej, nawet jak tam wejdzie, że ten poziom się wybroni, jest całkiem spore. Dlaczego? Bo no zobaczcie, jak to bardzo ładnie wystaje ponad poziomy zakumulowanego popytu. To jest ważne, no bo to jest ważne, żeby no bo co z tego, że się zrobi manipulację, jak jest ogromna konkurencja do wskoczenia w pozycję. A tutaj właśnie chodzi o to, że relacja tych likwidacji do oczekujących zleceń, czyli zainteresowanie danym poziomem jest tutaj bardzo korzystne. I podobnie jest w drugą stronę na 83 700, całkiem duża ilość, od 82 do 80 prawie 4, duża ilość likwidacji.
No i tutaj też bym się zdziwił, gdyby rynek się nie pokusił. Gdyby jakiś hedge fund się nie pokusił, żeby to wyczyścić i się zapakować w krótkie pozycje, czyli na najbliższy tydzień kupowanie na 78, sprzedawanie na 83 700. No i zobaczymy za tydzień, jak to się sprawdziło. No i Ethereum, też podsumowanie tego odcinka z 20 tam około 3 marca. Też nałożyliśmy te poziomy akumulacji. Tutaj ten poziom akurat pierwszy poziom rozjechany, o to były te poziomy rozjechane, ale już następne wsparcie, czyli to jest to ładnie na jakiś czas zadziałało. A tutaj widzimy, że ten pierwszy poziom został wykorzystany później jako opór, no bo co się dzieje? No w hedge fund, który, albo hedge fundy, które chcą zrobić taką manipulację, wyrzucić inwestorów z rynku, nawet jeśli się zebrały tutaj długie pozycje, nie udało im się zarobić na tym, no to później poczekały, czy poczekał i wyrzucił przy pierwszej lepszej okazji, żeby ewakuować się z rynku. Skoro poziom nie zadziałał, to później na powrocie wyjście. Czyli to są takie poziomy oporu wsparcia, tylko nie wyznaczane z analizy technicznej, tylko z tych poziomów likwidacyjnych, w które zdecydowanie wierzę bardziej niż w analizę techniczną. No i co do przodu? Ano do przodu, zobaczcie tutaj na Ethereum, który jest w ogromnej niełasce. Mówiłem wam, że to jest no, marne, marne aktywo, że no, Bitcoin tak, ale Ethereum no, nie widzę go zbyt dobrze, no i jak widać się całkiem posypał się, to rozłożony na łopatki. No i mamy tu na najbliższy tydzień, jeśli zakupy, to zobaczcie tutaj likwidację przy około 1480 punktów i rynek może się pokusić tutaj, więc tutaj długie pozycje, no a krótkie pozycje, no tutaj to już są za blisko, to nie ma co nawet o tym mówić, bo tutaj wiadomo, że pewnie rynek dojdzie. No ale 1588 z jakimś krótkim take profitem, no a wyżej 1600 około 30. No i tutaj też bardzo ładna okazja do wychodzenia z długich, czy też zajmowania krótkich pozycji i też za tydzień podsumujemy, jak to się sprawdziło. I w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Przed Wami był Tomasz Piwoński, zarządzający funduszem Solution One. Do zobaczenia za tydzień.